Bydgoszcz, ulica Orla siedemnaście. Kamienica należąca do miasta. W obliczu kryzysu mieszkaniowego, wysokich cen nieruchomości, Rada Miasta Bydgoszczy wraz z prezydentem posiadającym wspólnie większość w ramach Platformy Obywatelskiej sprzedaje teren. Wykwaterowuje z kamienicy dwudziestu mieszkańców z dwunastu mieszkań. Z grubsza opisując, dla wykwaterowanych miasto oferuje inny lokal na wynajem socjalny. Zamiast jednak stawiać mieszkania komunalne, odnawiać, miasto się ich pozbywa. W roku dwa tysiące dwudziestym czwartym sprzedano tak osiem nieruchomości gruntowych, w tym dwa budynki przychodni. W tym samym roku zarządzający Bydgoszczą nie wytworzyli dla mieszkańców ani jednego budynku komunalnego. To prywatyzacja miasta. Kupiec na tym terenie będzie mógł wybudować lokale mieszkalne i usługowe. Część terenu nie będzie sprzedana, ponieważ w planach figuruje tam droga publiczna. Zapytałem dewelopera B W J, który obok, na Orlej piętnaście stawia budynki mieszkalne, czy będzie kupował Orlą siedemnaście. Odpowiedziano mi, że nie zamierzają. Dziękuję B W J za uprzejmą odpowiedź. Wracając do Orlej siedemnaście, były tam zabudowania gospodarcze. Wyburzono je, jak poinformował urząd, ze względu na zły stan techniczny i odchylenie na działkę prywatną. Zlecono to firmie prywatnej. Koszt ponad dwadzieścia dwa tysiące złotych za wyburzenie składzików na węgiel. Podsumowując, w Bydgoszczy trwa sprzedaż, prywatyzacja. Nie inwestuje się w lokale czy budynki komunalne.